KOVE Rally czterysta pięćdziesiąt. Będziemy go testować! Co naprawdę?
Ale idzie!
Pięknie. Nie, nie, nie jedź ze mną, nie jedź ze mną, nie jedź ze mną! Hajtu, w jednym z poprzednich odcinków pokazałem wam nową maszynę, która wjechała do nas na garaż, czyli KOVE Rally czterysta pięćdziesiąt. A w dzisiejszym odcinku będziemy go testować! Będzie zarąbiście, zobaczymy, jak ta maszyna jeździ, czy ta dakarówka da sobie radę z dwoma zawodnikami, czyli ze mną i z tatą. No i co? Lecimy! Suwik social, wiecie, o co chodzi? Tata tutaj próbuje na koło, ale mu nie wychodzi. No i co? Lecimy przetestować tą maszynę. Ale zacznijmy od tego, że ślicznie ona wygląda. Razem oczywiście z riderem w szocie pięknie ubranym. Lecimy! No dobra, no to zaczynamy testy KOVE. Kołów zwał jak chciał. Zobaczymy, jak to cudeńko jeździ. Naprawdę prezentuje się ślicznie. No naprawdę wygląda bardzo ładnie. I jak widać, podejście też ma fajne. Jedziemy z ekipą na żwirownię, tutaj koło komina. No i mam nadzieję, że tata da mi się przejechać na tym cudeńku. Zatem co? Zobaczymy, jak to się sprawuje. Zaraz też tata co nieco powie o tym. No i tyle.
No jak na razie motorek całkiem fajnie, leciuszko. Migacz włączony, możemy skręcić. Czekamy za kolegą na kładzie. Uff. Dobra, z reguły tutaj jeździmy endurakami lekkimi, a teraz jadę tym. Ale idzie! Ale urwał! Normalnie idzie jak ulał. Powiem szczerze, że kurde, całkiem fajnie się jedzie. Gdybym miał kostkę, to bym tutaj chyba nie czuł zbyt dużej różnicy.
No i nadjeżdża KOVE na żwirownię. A mi się luz wbił. Zobaczymy, czy zrobi jakiś podjazd. Uwaga, leci. No kurde, bez piernięcia.
Uuu! Dało.
Uwaga, uwaga, dakarówka. I uwaga. Pięknie, kurde, jestem ciekaw opinii taty, a ja zaraz, kurde, na to wsiądę i zobaczę, jak się tym jeździ. Uwaga, zjazd, niestety, nie, niestety pod słońce, ale no, jedzie, jedzie, jedzie. No i zjechał. Idę się zapytać taty, jakie są jego pierwsze odczucia. Jakie są twoje pierwsze odczucia po jeździe na kowę?
Brak regulacji sprzęgła.
Aha.
Tylny hamulec dość mocno e, się zapada. E, nie czuć zupełnie wagi. Trzeba go kręcić. Przez to, że nie ma regulacji sprzęgła, to e, jest problem tego typu, że nie idzie nim ładnie dozować, bo mi się e, niezbyt dobrze w tej chwili domyka i mi zdycha. Ale to są drobiazgi tak naprawdę. O.
Czyli ogólnie fajnie.
Ogólnie fajnie, no nie czuć wagi, no widzisz, wjeżdżam pod te, pod e, podjazdy, jakbym jechał lekkim motocyklem.
Mhm.
No więc,
No, wygląda penersko strasznie, mega fajnie.
o, no to dalej się przejedź.
No dobra. Dobra, już tam go nie stawiaj, zobaczymy. O kurde, dobra. No ja na pewno czuć będę wagę. Ale, ale dziwne.
Dobra, zmiana zawodnika.
No jestem ciekaw. Jest, wbił się luz? Aha. O kurde, ale to... Ale dziwnie. Dobra, najpierw się... O! <laughs> Najpierw się tego przejadę tutaj, ale kurde. Yy, ten, ten. Yy, ta... O! Ale dziwnie. Ta szybka i ten przód tutaj w tym motocyklu tutaj robi taką robotę, że to jest koniec, a ja boję się tym jechać i ciężko się dozuje. No wchodzi pod podjazdy jakoś, ale dziwnie się tym jedzie. Dziwną ma pracę ten silnik. Aha, bo A B S-y są. Set. Close.
I, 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 tylko, i tylko tył masz wyłączony.
Okej. <laughs> Okay. No i teraz to to hamuje. Ale teraz to to pływa.
Uahaha. Ja pierdzielę, ej, ale jak się A B S-y wyłączy, to ta dupa strasznie pływa. Czuć, że to cztery i pół. Aha. No to spoko. Nie no, naprawdę fajna zabawka.
No, nie czuć za bardzo tej wagi, nie?
No nie.
No chodź teraz na piasek.
To czekaj! Przewieź mnie! Przewieziesz?
No to patrz.
<laughs> Kosi nie wypierdziel. Błagam cię. <laughs> Dawaj, dawaj. <laughs> No nie, nie, nie jedź ze mną, nie jedź ze mną, nie jedź ze mną! <laughs> No nie. No to żeś dał. <laughs> O tu taki mały fakapik.
Dobra. No chyba nie. Dobra, będzie fontanna.
Łe kurde. <laughs> Prawie na plery. Pięknie. Pięknie.
Zaparkowane. Będzie trzeba chyba go trochę pociągnąć do tyłu. Zobaczymy, czy coś nie ułamie. Przy okazji.
Nie, ja podziękuję.
Jak podziękuję tej.
Targaj go teraz. Się wrąbałeś, mówiłem, nie jadę z tobą na piasek. Chciałem zeskoczyć, ale bym połamał wszystkie kurde lampki. Czekaj.
Lewo, prawo, lewo, prawo i cyk, czekaj. I teraz.
Ja pierdzielę.
Dobra, czekaj. Siądę na niego.
Ach.
Dobra. Zobaczymy, czy stąd wyjadę.
Nie! Nie! Dakar, ale to Wielkopolska. Proszę spojrzeć, jaki, jaka piaskownicę tutaj mamy. Fiu, fiu.
No to co, zaczynamy!
Tak jest. Coś, do czego ten motocykl jest stworzony. Ale leci.
No dobra. To robimy zamiankę. Nie stawię go na nóżkę. Tatuś wsiada na K T M a. Wow, <laughs> ale grubo! <laughs> I myk stówka! Ale można za... sto dziesięć na szutrze! <laughs> Nie wierzę, nie wierzę! Ja pierdzielę! sto dziesięć na szutrze! Za szybką i czuję, jakbym jechał dwadzieścia kilometrów na godzinę. No dobra, no i tata mi odebrał sprzęta. I teraz on jedzie. A ja na K T M-iku. Ale się totalnie inaczej jedzie. No, wybiera ładnie. A w ogóle jak to wygląda, to nawet nie muszę mówić. Jest petarda. Uwaga.
No idealnie, skaczę też. Daję sobie radę. Skaczę przez słup, więc chyba daję sobie radę, tak? Kove. Uwaga, uwaga. Idealnie. Idealnie sobie radzi kove. Naprawdę petarda. Dobre to było. Jak widać, no niestety nie obyło się bez strat, ale w takich pięknych okolicznościach możemy zakończyć ten odcinek, więc co, podchodzę tutaj do tatusia seniora i teraz opowiemy, co myślimy o tym motocyklu. Zacznę ja. Jako iż pierwszy raz jeździłem na takiego typu motocykla, motocyklu, uważam, że jest to świetny motocykl, zarąbisty. Moim zdaniem bardzo dobrze sobie poradził w tych różnych terenach, jak i na przelotówkach, jak i na podjazdach, jak i na skokach. Naprawdę coś pięknego. Mi się super podobało tym motocyklem, lecz niestety dla mnie na niekorzyść jest to waga, która i tak jest mała w tym motocyklu, ale waga mi najbardziej przeszkadza. Jeździ się super, tylko A B S-y też mi przeszkadzają. Teraz senior.
No dobra, jednym słowem, waga nie jest wcale wielka, bo sto czterdzieści pięć kilogramów, oczywiście zatankowany jest do pełna, w związku z tym trzydzieści jeden litrów jechało, czyli trzydzieści kilogramów w bonusie, czyli razem to jest tam prawie sto osiemdziesiąt kilogramów, więc to już jest dużo, aczkolwiek na tego typu motocykl to nadal jest bardzo mało. W związku z tym mogę powiedzieć, że super uniwersalny motocykl, fajnie się nim bawiłem, wagę oczywiście czuć, ale nie aż tak bardzo, więc fajnie się jechało, aczkolwiek opona miała bardzo ciężki temat do przegryzienia. Dawała sobie radę, natomiast gdyby to była kostka, byłoby zdecydowanie łatwiej. Ale nie o to chodzi w tym typu motocykla, więc moim zdaniem super fajny motorek. I z czego?
Moim zdaniem dokładnie tak samo. Fajnie będzie, jak będzie stał w naszym garażu. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nara.
Zostawcie łapkę w górę. Nara. No i jeszcze tak na sam koniec chciałem dodać, że bardzo, ale to bardzo dziękuję Motocykli Centrum Poznań, którzy znajdują się na Lutyckiej dziewięćdziesiąt pięć A, a także wujkowi Malinie, który jest najlepszym dealerem motocykli w Poznaniu. Pozdrawiam was serdecznie. No i co? Gdyby nie oni, no to nie miałbym kove na testy, zatem wielki shoutout dla nich. No a teraz możemy, myślę, że już skończyć ten materiał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka.